Hej, w tym filmie chciałabym Wam opowiedzieć o moich produktach do stylizacji włosów. Jest ich kilka, kilka z nich uwielbiam i wracam do nich regularnie. Są też takie małe buble, więc stwierdziłam, że zamknę to jakby w taki jeden wspólny filmik i będzie fajnie. Więc po kolei, żeby nie przeciągać za bardzo. Aha, tylko może tyle wspomnę, że ja mam długie włosy, włosów nie farbuję, nie nakładam na nie farby koloryzującej. Miałam włosy rozjaśnione, a następnie, to znaczy następnie po około roku, czyli teraz niedawno miałam nałożony toner, który mi tylko te rozjaśnione końce wyrówna, ale gdzieś tu od głowy nie mam włosów farbowanych, dlatego nie używam produktów do włosów farbowanych i mam włosy suche, tak jak całą skórę na ciele, co nie jest moim widzimisię, tylko z czegoś tam wynika, ale to nie o tym ten film. I dlatego szukam często produktów, które są nawilżające i bardziej jeszcze nie przesuszą. I jeszcze moje włosy są bardzo podatne na układanie i są lekko falowane, nie są idealnie proste, dlatego też często mam tu takie różne pyćki wychodzące. Dobra, to tytułem wstępu. Pierwsza rzecz, którą uwielbiam i kupuję od lat, to jest Taft spray do włosów utrwalający, czyli lakier do włosów popularnie. O mocy 5, czyli mega, mega intensywny i ja takiego potrzebuję i używam go na różne sposoby. Albo spryskuję właśnie ogólnie fryzurę, tak jak się to robi przeważnie z lakierem, halo, lakierem. Albo na przykład psikam na dłoń, żeby on tutaj, wiecie, się skroplił i przeciągam sobie po bokach twarzy, żeby przyczepić włoski. On naprawdę usztywnia, słuchajcie, tu mam te boki naprawdę zawsze usztywnione, jak go użyję, ale daje się go całkiem nieźle wyczesać, więc jest ok. Kosztuje około 20 zł. Ja zawsze do niego wracam. Czasem mam jakieś takie krótkie romanse, na przykład z Elnetem, do którego nic nie mam, ale nie jest on tak bardzo utrwalający, do tego wracam. Starcza mi na bardzo długo, bo nie używam go często, w sensie nie utrwalam codziennie fryzury, jak mam świeże włosy, to nie lubię lakieru, no. Ale polecam, Taft to jest Taft czarny po prostu z piątką, najmocniejszy. Kolejny produkt, na którego temat nie będę się za dużo rozgadywać, ale zrobię osobną recenzję za jakiś czas jeszcze. To jest suchy szampon Batiste. Tak, te szampony są bardzo rozpromowane w internecie. Naprawdę warto. Wiem już, że są one dostępne w drogeriach. W każdym razie drogeria Mariond, nie wiem jak się to czyta, napiszę Wam na dole. Tam są już te suche szampony dostępne. Nie wiem po ile, bo nie byłam, nie kupowałam, ale oblukam. Ten suchy szampon dostałam od Baby Jane Hudson w paczce wymiankowej, którą zresztą serdecznie pozdrawiam w tej chwili.
I tutaj jest napisane, że jest to jakaś wersja koronkowa, Lace, Seductive and Elegant, coś tam, coś tam. Nie wiem, czy jest to typowo do ciemnych włosów, natomiast opakowanie tak trochę może sugerować. Natomiast tak, psika, tak jak suchy szampon jasnym pyłem. Genialnie, genialnie odświeża włosy, dodaje objętości. Zrobię Wam może demonstrację i jakiś taki lepszy film w czasie późniejszym, że się tak wypowiem, jak go jeszcze trochę bardziej potestuję. Bardzo go lubię. Nie sądzę, żeby zapach był interesujący, <laughs> wręcz przeciwnie, ale niech im będzie, nie utrzymuje się na włosach. Dajcie proszę znać, jak miałyście już okazję sprawdzić, ile on w Polsce kosztuje w regularnej sprzedaży, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Następny produkt, który też służy mi głównie do schowania moich pypci, to jest żel do włosów Joanny, kosztuje 5,50, bo tutaj mam cenę. To jest Styling Effect, żel do układania włosów, mocny, perfekcyjna stylizacja i to jest właśnie rzecz, którą ja używam na przykład jak robię sobie kitka, żeby sobie wygładzić końce, żeby one były takie bardziej sztywne, albo właśnie do schowania pypci, ale zaczęło słońce dawać, bo ten miała jakieś tutaj cienie na sobie. Ale też lubię go latem szczególnie wgniatać w takie lekko wilgotne włosy i wtedy mam takie pofalowane, takie coś a la takie loki z morza prosto. I a propos loków z morza, jest taki produkt, który się nazywa Toni and Guy. To jest firma, natomiast produkt to jest Sea Salt Texturing Spray, czyli spray na bazie soli morskiej, który właśnie ma za zadanie sprawiać, że będziemy miały takie włoski, jakbyśmy właśnie wyszły z morza. Ja teoretycznie nie powinnam mieć z tym problemów, bo jak mówię, moje włosy są podatne, są falowane. Jeżeli miałabym włosy krótkie, słuchajcie, takie dotąd, to w ogóle miałabym włosy kręcone i to tak całkiem nieźle, naprawdę. On się raczej nie sprawdza. Mam wrażenie, że on jeszcze jest taki bardziej przesuszający. Ja go nie lubię używać, nie wiem, ile tego trzeba nałożyć. Raz nałożyłam za dużo, raz nałożyłam za mało. Loki nie są zbyt spektakularne, włosy wyglądają na nieświeże, nie przepadam za nim. Dajcie znać, czy wyście miały. Wiem, że on się gdzieś tam kiedyś pojawił w Glossy Boxie, ale tak mi się wydaje przynajmniej. No ale ja nie jestem z Glossy Boxem w żaden sposób powiązana, więc wcześniej go nie miałam okazji spróbować. Dajcie znać, czy Wy go używacie. Trochę szkoda, że kupiłam taką dużą butlę, ale pamiętam, że on był na jakiejś promocji, dlatego się skusiłam. Teraz jeżeli chodzi o taką ochronę przed wysoką temperaturą, to pokażę Wam dwa produkty, które mam już dość długo, ale są bardzo, bardzo wydajne, a ja włosy myję tylko jakieś 2-3 razy w tygodniu, więc nieczęsto używam ich, a używam ich zawsze przed nawet suszeniem susarką. I pierwszy produkt to jest Chi 44 Iron Guard. To jest produkt, który kosztuje 36 zł i ja go kupuję w Fashion House.
Outlet Center w Gdańsku na Szadółkach. I to jest taki typowy produkt do spryskiwania włosów w celu ochrony przed wysoką temperaturą. Oczywiście, jak zauważcie, nigdzie nie ma korków. Przecież jak Hania przychodzi, to nigdzie nie ma korków, bo nikt nie wie, gdzie one są. Także ten produkt też nie ma. I drugi to jest Syoss. On ma bardzo fajny taki, widzicie, dozownik jak do psikania kwiatków. Fajnie się go psika. To jest Long Lasting Straightening Effect, czyli ten niby ma jeszcze dodatkowo dawać efekt wyprostowania włosów. Nie zauważyłam, bo ja nie używam na co dzień prostownicy, nie prostuję specjalnie włosów, po prostu je suszę w ręczniku, podsuszam zimnym powietrzem, rozczesuję i suszę jeszcze raz, więc one siłą rzeczy się prostują. Natomiast jest fajny, fajny, słuchajcie, tak naprawdę jak ocenić działanie takiego produktu przeciwko wysokim temperaturom? No nie wiem, moje włosy są cały czas w takiej samej kondycji i kondycja się nie pogarsza, a ja suszę włosy dość często letnim powietrzem, ale jednak i moje sumienie czuje się lepiej, jak ja jakiegokolwiek produktu tego typu używam, więc uznajmy, że działają. Teraz jeszcze wracając do stylizacji, na chwilę pokażę Wam moją ulubioną piankę do włosów. Tak, nie ma korka. Got to Be marki Schwarzkopf. To jest pianka do kręconych włosów. Przepiękny pomarańczowy zapach. Uwielbiam w ogóle produkty Got to Be, ponieważ przepięknie pachną owocami różnymi. Miałam chyba też lakier czy coś tam, co pachniało malinami, też świetny. Po prostu lubię te produkty, podoba mi się i design, i opakowania, i same produkty w sobie moim zdaniem są naprawdę fajne. Ceny mają też w miarę ok, bo to jest tam w granicach 20 zł, raczej nie więcej. Mają fajne opisy, naprawdę bardzo mi się podoba polityka tej marki Got to Be. I jak mówiłam, to jest pianka do włosów kręconych, czyli coś, co znowu wgniecone w wilgotne włosy i na przykład później, jak chcemy jeszcze suszyć dyfuzorem, daje efekt fajnie podkreślonych loków, takich fal delikatnych i tak dalej. I ostatni produkt, żeby nie było za długo, bo już gadam 10 minut i już słońce jest w tak dziwnej pozycji, że obojętnie jak usiądę, to jakieś dziwne tu się na mnie plamy robią. No ale to jest proszek Got to Be Powderful, czyli Volumizing Powder, Styling Powder, czyli produkt, który ma na celu odbicie włosów od głowy. Wiem, że już było dużo recenzji i nawet pokazówek tego, w jaki sposób ten produkt działa. Na moich włosach on działa również, czyli sypię go bezpośrednio na dłoń albo częściej tak jak z solniczki po prostu robię przedziałek jakiś taki, posypuję, posypuję po całej głowie z przodu. Następnie włosy biorę na dół i palcami Zaczynam, wiecie, nadawać objętość. Włosy są odbite od głowy. Świetny efekt, który się bardzo długo utrzymuje, właściwie aż do umycia włosów, bo jak wyjdziecie z domu z takimi, że tak powiem, postawionymi włosami, to nawet jak one trochę przyklapną, to wystarczy znowu głowę wziąć na dół, poprawić, poprawić i one znowu stają. Efekt nie jest zbyt przyjemny, dlatego że jakby nie możecie nawet porządnie wsadzić palców we włosy, one są takie ewidentnie jakby... No czuć, że tam jest tego, wiecie, jakbyście miał taką plastelinę nawet w środku, więc jest to nieprzyjemne. Ja tego raczej nie stosuję na świeże włosy, tylko takie już z lekka klapnięte, które właśnie są raczej nieświeże, a chcę uzyskać jakiś taki mega, mega tapir właśnie, bo to jest świetne zamiast tapirowania, jeżeli nie chcecie włosów tapirować, bo efekt jest bardzo, bardzo podobny. Naprawdę ja Wam go polecam. To może nie jest coś, co na długich włosach, czy w ogóle na włosach chcemy stosować codziennie, ale jeżeli chcemy nadać objętości, jeżeli nie lubimy tapirować, jeżeli idziemy na imprezę, chcemy, żeby nasze włosy były większe i postawione, to zdecydowanie Wam polecam. Ja go lubię, kosztuje około tam 15-18 zł. Jest bardzo, bardzo wydajny. To jest moje pierwsze opakowanie, ja już go chyba mam z rok czasu. I lubię, bardzo lubię, bardzo polecam. Naprawdę dajcie znać, czy Wy też takie specyfiki lubicie. Wiem, że jest jeszcze chyba zielona wersja, czy jakaś taka i chyba jest jakaś niby wersja dla facetów. Nie wiem, niech jest. Dobra, czyli to już tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione produkty do stylizacji włosów, o kosmetyki. Myślę, że jeszcze nagram coś o szczotkach grzebienia, bo wbrew pozorom myślę, że można sobie coś tu o tym pogadać, a jest to taki totalnie zaniedbany temat, ale to następnym razem. Pa!